Stanisław Stachura, dyrektor Podkarpackiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Rzeszowie.
Panie dyrektorze, jakie są wstępne oczekiwania i planowania dla powiatu mieleckiego, aby ustrzec się tej powodzi, którą mieliśmy 2 lata temu?
No, na pewno oczekiwania są bardzo duże. Przy czym wszystkie te zadania, o które tutaj wnioskują samorządy, staraliśmy się ująć do programu Górnej Wisły. Jest to program zatwierdzony, przyjęty już przez rząd na obszar 5 województw, a więc między innymi podkarpackiego przeznaczone jest ponad 13 miliardów złotych, natomiast dla województwa podkarpackiego jest to kwota 3,3 miliarda złotych. W tym jest również budowa 3 zbiorników, między innymi bardzo potrzebnego zbiornika Kąty Myscowa powyżej Jasła, które na skutek badań modelowych, jakie przeprowadził Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, z których wynika, że ten zbiornik będzie spłaszczał falę powodziową między innymi dla Jasła o około 90 cm, a w Mielcu około pół metra. A więc o tyle można mówić, że mogą być wały niższe albo o tyle będą bezpieczniejsze. Aktualnie my realizujemy 3 zadania na obszarze Mielca, można powiedzieć, gminy Mielec. Są to zadania Wisłoka, prawostronne obwałowanie Wisłoki od Chrząstowa do Mielca. Jest to ponad około 13 km i wałów, koszt ponad blisko 70 milionów złotych. Te zadania, jedno z tych zadań będzie zakończone jeszcze w roku bieżącym. Pozostałe jest planowane na rok przyszły. Lewostronne obwałowanie Wisłoki, a więc tam od strony Woli Mieleckiej, jest zakończone w lipcu, przekazaliśmy do eksploatacji. Następnie jest przygotowane obwałowanie prawostronne Wisłoki i ochrona osiedla Żochów, jak również lewostronne obwałowanie, a więc likwidacja tego obniżenia na granicy między Książnicami a Bożą Wolą. Jest to podwyższenie, a więc modernizacja lewostronnego obwałowania Wisłoki i budowa wałów cofkowych potoku Kiełkowskiego. Bo tam było wariantowe było rozwiązanie tej sytuacji, jako że potok Kiełkowski prowadzi dosyć dużo wody. W związku z powyższym była propozycja albo budowy dużej przepompowni, albo budowa tak zwanych wałów cofkowych. I będą wykonane wały cofkowe jako drugi etap tego zamierzenia. I to są te, powiedziałbym, najpilniejsze sprawy, które są do załatwienia w najbliższym czasie, jeśli chodzi o obszar samego Mielca i gminy Mielec. Natomiast następnym zadaniem, które będzie miało wpływ na ochronę powodziową powiatu mieleckiego, to jest taki odcinek prawego wału Nowego Brnia na terenie gminy Czermin, w miejscowości tam Ziębniów, Otałęż. To zadanie chcielibyśmy wprowadzić też do realizacji w przyszłym roku. No i oczywiście przygotowywać następne zadania, które by miały Zwiększyć bezpieczeństwo powodziowe powiatu mieleckiego.
No właśnie, mówimy tutaj o bezpieczeństwie. W swoim wykładzie tutaj dla naszych wójtów, samorządowców wspomniał Pan, że lewy wał od rzeki Wisłoki, od kładki, powtórna powódź może to wszystko pójść z wodą. Więc czy te pieniądze zostały na marne, skoro to i tak zostanie przerwane przez wodę?
Nie, nie, to nie jest zdecydowanie powiedziane, że tam może przerwać tę wodę, przy czym ja mówię o zagrożeniu, ponieważ powódź 2010 znacznie rozmyło lewy brzeg Wisłoki i on, ten brzeg Wisłoki się bardzo niebezpiecznie zbliżył do wału, do stopy wału. Stąd moja obawa, że w przypadku drugiej powodzi i dalszej erozji tego lewego brzegu może doprowadzić nawet i do zniszczenia już wybudowanego wału. Stąd moje systematyczne wystąpienia zarówno do pełnomocnika rządu do spraw Górnej Wisły, jak również i do Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej, żeby jako administrator rzeki zajął się tą sprawą. Jest to odcinek około 700-800 metrów, no i niebagatelny koszt, bo to jest koszt około 4 milionów złotych.
To więc mając te wszystkie badania, ekspertyzy, dlaczego o tym wcześniej nie pomyślano?
To znaczy wcześniej pomyślano, ponieważ to się stało w 2010 roku. Tak, i błyskawicznie myśmy zlecili opracowanie projektu technicznego, mamy wszystkie dokumenty. W tej chwili rozwija się cała sprawa tylko i wyłącznie o pieniądze.
A dżentelmeni o tym nie rozmawiają.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.